Na kemping trafiliśmy całkiem przypadkiem, jadąc do Kamieńca z Kamieniuków i przy drodze był znak, że kilometr drogi jest kemping, więc przyjechaliśmy. Była już dość późna pora, bo było po dziesiątej, ale bardzo miły właściciel przyjął nas bez problemów. Cała impreza z prądem, ze wszystkim, z dostępem do tej infrastruktury, która jest za mną, kosztowała dwadzieścia rubli białoruskich, czyli tak w przeliczeniu razy dwa około czterdzieści złotych. Z tego, co rozmawialiśmy z właścicielem, kemping jest w trakcie budowy. Jeszcze się nie ogłasza na Google, więc ciężko go trafić. Jedyną informacją, jaka jest, jest ta, ten znak przy drodze. To idziemy zwiedzać. Na tą chwilę utwardzone miejsca są na jakieś trzy kampery. Tutaj przed chwilą stali jeszcze Rosjanie, ale oni już pojechali. Natomiast myślę, że zmieściłoby się o wiele więcej, tam jest kawał pola. Natomiast właściciel mówił, że jeszcze tutaj będzie robił na następne auta, bo ma trochę areału, ale na upartego to i teraz już można byłoby wjechać tutaj na ten plac, na trawę. Do dyspozycji mamy taką wiatę. Idziemy zobaczyć, co w tej wiacie jest w środku. W środku mamy kawałek zlewu, jakiegoś blatu, żeby przygotować sobie posiłek i Do tego stoliki. Czyli tutaj można sobie spokojnie posiedzieć i pomelanżować. Wiata jest z grillem, więc już jest troszeczkę fajniej. No na razie, na razie jeden stolik. No i do tego grill. E, opróżnianie kota i szarej wody to jeszcze jest, tak jak widać, w trakcie budowy. Właściciel mówił, że jeszcze tego nie zorganizował, ale lada chwila będzie można też sobie podjechać tutaj, zrobić pełen serwis samochodu. Jak to na kempingu nie powinno zabraknąć też sanitariatów. W sanitariatach jeszcze jest jakiś taki, chyba jakiś młyn do mąki, nie wiem nawet co to jest. Jak wiecie co to jest, to napiszcie w komentarzu. Może ktoś jeszcze <laughs> z was używa takiego sprzętu. Ale to chyba jest do mąki. Jest kamień. Coś mieli. Ale jak tego się używa, to nie mam pojęcia. O! Jakby było zimno, to jest też taka duża sala, gdzie można urządzić imprezkę. Ubikacja. Już pełna kultura z normalnym tronem. Ubikacji jest dwie. Do tego możemy sobie w tej cenie zrobić pranie. Prysznic jest na tą chwilę jeden. Tak wygląda. Obok też jest agroturystyka, ona się nazywa Kalinka dwa. I myślę, że do tego filmu użyję właśnie muzyki Kalinki, bo ostatnio na ukraińskim kempingu, jak użyliśmy tej muzyki, to było dość duże poruszenie. Ale myślę, że tutaj się nikt nie obrazi, tym bardziej, że się agroturystyka nazywa Kalinka. Tutaj macie wszystkie dane kontaktowe, jakbyście chcieli się tutaj zatrzymać. Na goglach jeszcze się nie reklamuje ten pan, więc nie będzie można na goglach tego znaleźć. Oczywiście znajdziecie tę miejscówkę na naszej mapie. I tu jeszcze jest taki plan kempingu. Jakieś, widzę, dotacje tutaj były na to wzięte, stąd to powstało. A nawet co jest zastanawiające, to na Białorusi bardzo często widzimy znaczek Unii Europejskiej i jakieś tam partycypacja w kosztach jest też z Unii Europejskiej. Nie bój się. Pogłaskałem kota i już jest mój. Leży. Zdechły. Nie wiem, czy widzicie.
Tutaj trochę zwierzęta są bardziej zadbane w tym kraju. Kemping położony jest w dosyć malowniczej wsi. Tak jak widzicie, jeszcze takie stare chałupki. Jeżdżą tutaj rolnicy, coś uprawiają. Więc troszeczkę można poczuć się jak w skansenie. W tych zdjęciach z góry też widzieliście, obok przepływa rzeka leśna chyba. I tam też sobie można pójść pospacerować, więc teren taki fajny, malowniczy. No i bardzo cicho. Idziemy jeszcze zobaczyć agroturystykę. O, jak fajnie. To właściciel. Bardzo miły człowiek. O. Studnia. Studnia. Tu taki grill. Jakiś pies ujada, jak to na wsi. O, już widzę, że tu jest bajerancko. Wszystko fajnie zadbane, wiatka dodatkowa, ale tam, gdzie zaraz was zabiorę, jest po prostu sztos. Ale zobaczcie na to. I to jest do dyspozycji też gości kempingu. Zaraz, żeby mu tu kwiatków nie podeptać. Miejsce na ognisko na skarpie. I do tego platforma widokowa na rzekę Leśną. Jak będzie inna nazwa, to wam się wyświetli na ekranie. I tak to, to wygląda. Nie no, miejsce można na dłużej zostawać spokojnie. Tam jeszcze druga platforma, na której można sobie siąść, zjeść posiłek. Także tak, nie wiem, jak wygląda sytuacja z kempingami w Polsce, bo nie jeździmy. Nie wiem, czy za kemping czterdzieści złotych, tak jak tutaj, jest dużo. Ale powiem szczerze, że się zakochałem w tym miejscu. Jest super przyjemnie, można zobaczyć, poobcować tutaj z, z lokalsami. No jako tako się dogadać. Więc ta cena to jest niedużo jak za takie fajne atrakcje. Idziemy zobaczyć, czy się już Aldi zebrała. Umyłaś się? Teraz ją widzicie.
Chciałam powiedzieć, że bocian to jest w ogóle nieoficjalny symbol Białorusi i przez wielu Białorusinów jest uważany za świętość. Uważają oni, że bocian tylko i wyłącznie na dachach dobrych ludzi zwije swoje gniazda. I wtedy to przynosi szczęście, jeżeli taki bocian się osiedli. Natomiast nieszczęściem jest zabicie bociana. Bocian jest w ogóle na monetach w Białorusi wybijany, jakieś są... O, jesteś. Wiesz, że o tobie mówimy? Oficjalnym symbolem Białorusi jest żubr, a bocian jest nieoficjalnym.
Próbujemy mu teraz dać paprykę.
Nie wiem, czy ten taki od papryki. Nie bój. No nie bój. Masz. Masz. Bocian.
Tak to mu nie dawaj, bo ci jeszcze ten.
Nie, to nie boli w ogóle. Chodź, masz.
Chyba nam zrobi gniazdo na tym, na kamperze.
A jak ci rzucę?
To się wystraszy, no ale spróbuj. O, srana nasze jedzenie.
Ale to może znaczy, że ten, szczęście, pieniądze.
<laughs> Tak, wytarzaj się w tym.
Daniel. Co wybierasz?
Widzisz, że kiełbasy, bo już czuję, masz.
Kiełbasa. Daj. Dobre, dobra kiełbasa.
Patrz jak połknął, jak mu idzie szyją. O kurde, widzisz?
Tutaj no.
Tego nie weź.
Patrz na zagryzk. Co to jest?
Przecież on ma węch, Aldona.
Nie chcesz papryki.
Mamy nadzieję, że podobał wam się białoruski kemping. Właściciel jest przemiłym facetem, który nas oprowadził, powiedział wszystko. Na koniec wymieniliśmy się jeszcze
Giftami.
prezentami. My daliśmy mu polskie rzeczy, on dał nam coś, co okazuje się, że też produkują, czyli herbatę z trawy w takim woreczku.
From grass.
Ale this is only to smell it? Or...
No, no, it's uh, put in water and drinking. It's not tea from grass, yeah.
Oh.
O, dziękujemy bardzo.
O, patrz jak ładnie pachnie.
O, fajne.
Okay.
No bardzo dziękujemy.
Thank you, spasibo. Właśnie to. I zaraz dostanę mandat. O, nie wiem za co.
Za co?
Czekaj.
Zdравствуйте. Paszporty. Zielona karta. I samochód. A.
Право езды.
Yy, prawo jazdy.
Куда едете?
Gdzie jedziemy?
Угу.
Yy, do Kamieńca.
A potem do Brześcia i wracamy już.
A potem do Brześcia.
Угу.
Bo byliśmy w puszczy. U dziadka Mroza.
Да нет.
Yy, wiem, tu miałem zapinać, bo nagrywaliśmy. Ja wiem, wiem, wiem. Przepraszam.
Хорошо. Присаживайтесь к нам в машину.
O, będzie coś ten.
Będzie mandat za pasy chyba. Zabrali mi męża. Dziś odjechali mi z mężem. Coś go długo trzymają. Bardzo długo. Zatrzymali kilka innych aut, ale wszystkie puszczają. Wszystkie inne białoruskie. A Daniel siedzi w policyjnym wozie. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa. Pogoda ładna. A my siedzimy i czekamy. Ile zarobiłeś?
O, pani, musimy jechać do Polski.
No co ty mówisz? Ale, ale za co?
Bardzo.
Za ten pas?
Tak, zapas. Muszę teraz przed wyjazdem zapłacić dwanaście siedemdziesiąt.
Czekaj, bo jest pod słońce i...
Ty też zapinaj pas. Przed wyjazdem...
Ja miałam zamknięty.
Przed wyjazdem muszę zapłacić dwanaście siedemdziesiąt pięć rubla, czyli jakieś dwadzieścia pięć złotych w banku, bo oni nie biorą pieniędzy na miejscu. I taki duży mandat dostałem, ale policja bardzo miła. Mój błąd. <laughs> Ogólnie w radiowozie, bo siedziałem w radiowozie, mają i radar i wszystkie inne rzeczy.
No nic.
Badali cię alkomatem, coś robili?
Nie, nie, nie.
Nie, tylko ten pas chodziło, tak?
No.
No ale teraz Daniel zapina pas dopiero, super.
Teraz ty zapinaj. No zapomniałem.
Ja miałam zapięty.
Zapomniałem przez to nagrywanie końcówki. No i mieliśmy kończyć film, a złapała nas policja.
Ciebie złapała, bo ja miałam zapięty pas.
No zapomniałem. Znaczy, powiem wam, z czego to wynika. Jechaliśmy drogą gruntową, a ta droga była drogą publiczną, tylko po prostu nieutwardzoną. Natomiast sądziłem, że dopiero jak dojadę, to zapnę do asfaltowej. No mój błąd, co zrobisz? Niezależnie od tego, jak
A ile dostałeś tego mandatu? Jak, ile to jest? Yy...
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych?
Tak.
Za niezapięcie pasa?
Tak.
A u nas ile jest? Stuwa?
No weź, bo to lusterko to nie da rady nagrywać. O jest. Bida piszczy.
No ale przynajmniej jest przygoda, no.
Przygoda. Także kończymy ten film.
A punkty jakieś dostałeś?
A gdzie punkty? Przecież to nie ma punktów. E, kończymy film. Pomóżcie nam odpracować mandat łapką w górę, lajkiem
I lajkiem, jakimś komentarzem pod film.
i subskrybujcie kanał. Cześć!